Wszystkich serdecznie. Dziś wyjątkowo nagram dwa filmy. W jednym odpowiem wszystkim, a w drugim odpowiem jednemu panu i wtedy będzie sprawiedliwie. Pan Radosław. Kwiecień chyba będziemy mogli nazwać miesiącem Michała Tala na kanale Szachowy Uniwersytet, ależ pan tych partii nakomentował. Dziękuję, pozdrawiam. No jak to Tala? A Botwinnik? A Kasparow? A Pietrosjan? Pan Przemysław. Witam, zapamiętamy. Se skoczek przed pionem C źle stoi. Pozdrawiam, dziękuję. Oj, chyba panie Przemysławie, nie wiem, chyba pan to z telefonu, ale i z telefonu wydaje mi się można zrobić korektę. Tam w trzech kropkach u mnie jest korekta. Pan Paweł. Dzień dobry, panie Piotrze. Słoneczny, wiosenny poranek w pana pokoju to w sam raz idealna okazja na potężną dawkę komentowanych szachów. Czego tu nie znajdziemy? Grecką Helenę arcymistrzynię. Czy to była grecka? To nie wiem. Dziewczyńskie spacery po plaży w Sochi Salem, jugosłowiański ruch oporu, muzyczne duo Tajmanow Smysłow, rozstrzelanych analityków Botwinnika. Panie <laughs> Pawle, ja nie wiem, czy ich rozstrzelali, ale ten słynny dowcip, jak to w 73 roku na początku dwóch rwali na Syberii, ja go opowiadałem, powtórzę. Rąbało drewno. Jeden wbił topór, ogrzewa się i mówi, ty nie wiesz, jaki był wynik meczu Fischer-Spassky. Ten drugi też wbił swój topór, ogrzewa się i mówi, przegrałem. Także jęk publiczności obserwującej pojedynek w chwili ujawnienia sabotażu skoczka na F4. Drobiazgową analizę poetycką napisanego artykułu zamieszczonego w prestiżowym szachowym periodyku. No tak, panie Pawle, prawda jest, że periodyk był szachowy. Wydawany 14 lat, można powiedzieć, że jedno pokolenie polskich szachistów na nim się wychowało. Można tak to powiedzieć. Nawet nie wiem, gdzie uciekły mi te 73 minuty z tego niezwykłego <laughs> materiału. No to jest coś pięknego, że mogę gadać bez przerwy 73 minuty, jednakże no cóż, Botwinnik zmusił Tala do gry na kosmicznym poziomie blefu. Jeżeli ma pan w szufladzie jeszcze lepsze pomnikowe partie, to aż strach się bać. Pewnie, panie Pawle, mam pełno partii, czekają. Co mi tam kwarantanna, niecierpliwie czekam na cykl sabotażowy gońca skoczka pionka, <laughs> panie Pawle, no. Pani Helena już więcej nie napisała, z tego co pytam, tam jeden czy dwa artykuły mi napisała. Gdyby porównać pana materiały sprzed 2 lat, to widać rozwój, wzrastającą geometryczną ilość luzu przed kamerą. Ilość luzu może tak, panie Pawle, ale to co pan teraz napisał, anegdoty sypią się jak z worka, anegdoty się nie mnożą. Raczej <clears throat> się powtarza, to widać rozwój. Wzrastająca... A. Dopisuje wyborna pamięć nazwisko bułgarskiej mistrzyni świata Antonina Stefanowa. No, ona była arcymistrzynią, młodziutko była tą mistrzynią świata. Jako juniorka, jako ciekawostkę, była w jednej kategorii wiekowej z Moniką Soćko, naszą fantastyczną szachistką, najlepszą polską szachistką trzeciego tysiąclecia. Wygodny biały fotel. Fotel to już mam 2 lata zakupiony z wpłat na konto fundacji, na wyposażenie. No, jednakowoż, panie Pawle, jak się siedzi przy komputerze, fotel jest istotnym elementem. Zresztą na zrzutce jest rozpisane, na co pieniądze poszły. Tam na zrzutce jest około 3000 zebranych, to jest część pieniędzy, bo wpłaty idą bezpośrednio na konto, ale na zrzutce jest rozpisane, na co te pieniądze są wydawane. Tak, żeby Państwo wiedzieli, że to tam nie idą na pączki dla mnie. A w tle elegancka zielona ściana. No elegancka, bo pomalowałem już tam. Cud, że nie została zabrudzona. W sumie <laughs> zasłużony sukces. Gratuluję i życzę dużo zdrowia, dużo zdrowia. Panie Pawle, jeszcze raz Państwa wszystkie komentarze są dla mnie inspiracją. A. Do kręcenia filmów, B. Do odpowiedzi na pytania. Pan Leszek Szukała.
Pięknie pan tę partię wygrał, brawo. No też mi się ta partia podoba. W tej partii mój król ruszył. W skoczkówce miałem przewagę przestrzeni i wygrałem to na przewadze w przestrzeni. Pan Przemysław Grabowski. Witam panie Piotrze, czy pytania do NP pan wcześniej studiuje, czy odpowiedzi idą spod grubego palca? No <laughs> panie Przemysławie, no nie idą spod grubego palca. Tu chcę powiedzieć, że po polsku tak mówimy, spod grubego palca. To jest gruby palec. Po angielsku, to Maciusiowi tłumaczę na angielski, to jest reguła kciuka. Niektórzy mówią od najbliższego palca. Z reguły kciuk jest najbliższym palcem człowieka. To nie tak, panie Przemysławie. One idą z głowy. Natomiast pytania przeglądam, znaczy komentarze przeglądam wcześniej, ponieważ zatwierdzam komentarze. Kilka razy dziennie, jak jestem przy komputerze, to zatwierdzam komentarze i je chcąc nie chcąc czytam. Jeżeli jakiś komentarz wymaga większego przygotowania, to się przygotowuję. No. To się przygotowuję, a jeżeli nie wymaga, to odpowiadam z marszu. Lepiej, panie Przemysławie, powiedzieć z marszu. I kontrargument. Karpow, wybitny znawca obrony Caro-Kann, a co oglądam ten debiut w wykonaniu, to przegrywa. Oczywiście nie zaglądam do baz szachowej. No panie Przemysławie, jeżeli pan ogląda partię, którą grał z Kasparowem, no to tam Kasparow, tam generalnie była taka seria, że dawałem partie, które Kasparow grał białymi, a Karpow czarnymi, bo wtedy nie muszę zmieniać nazwisk, więc jak daję pod rząd 8 partii Larsen Spassky, to nie poprawiam tego napisu. No takie lenistwo. Więc jak tutaj pokazywałem partię Kasparowa, akurat były wygrane i co któraś z Karpowem była i się trafiła obrona Caro-Kann, to przegrał. Naprawdę był wybitnym znawcą obrony Caro-Kann. I jeżeli był mistrzem świata, czy wicemistrzem świata i jego repertuar na E4 głównie grał obronę Caro-Kann, to musiał być wybitnym znawcą. Ja tego nie będę udowadniał, bo to wymagało, bo to bym kręcił film dłuższy niż 73 minuty. Pan Marco Polo. Bardzo słabo zagrałem, dużo błędów. Dziękuję za komentarz do partii i do następnego spotkania przy wirtualnej szachownicy. Panie Marco Polo.
No gramy jak gramy. Jesteśmy zdenerwowani. Ja wiem, <laughs> że Państwu jest trudniej grać niż mnie, bo jak wreszcie się dopchacie do gry z tym wybitnym szachoblogerem, jak to mówią, szachowiewerem, szacho-youtuberem wybitnym, to się denerwujecie. No. Gram trochę lepiej, strategicznie. Szansa Państwa, że mnie gdzieś przekombinujecie. Także natomiast to nie o to chodzi, panie Marku, jak pan zagra źle, czy ja zagram źle, to jest szansa skomentować to i wskazać błąd. Ja to już nie skorzystam, <laughs> bo jestem stary człowiek i choć jeszcze mogę grać w szachy, to już lepiej grać nie będę. Natomiast każdy z Państwa ma szansę redukować te błędy, które popełnia sam i te, które uczyć się na cudzych błędach. No lepiej na cudzych błędach, więc jeżeli mamy takie partie, to się cieszmy, że je gramy. Jeżeli jest różnica w sile gry, co niektórzy zarzucają, <laughs> że sobie wybieram słabych przeciwników i ciągle tych samych, tak jest różnica w sile gry, to partia ma walor szkoleniowy, jak gra dwóch zapaśników, judoków, co się tylko przepychają, to nie ma rzutów, nie ma czego się uczyć. Pan Robert Szczęsny. Super. Nie wiem, co to znaczy super. Super. Nie, super. Podoba mi się, lubię słuchać, jak pan tłumaczy. Spokojnie odpowiadam do tego stopnia. A, spokojnie odpowiadam do tego stopnia, że coraz częściej pan oglądam. Pozdrawiam R. Panie Robercie. Pan se ściągnie te filmy, bo tam dużo ich jest. Panie Robercie. Tylko pan nie mówi, że pan do snu ich sobie puszcza. Pan Dominik i Miś w dodatku. Panie Piotrze, naprawdę wielkie dziękuję za tę lekcję. Robi pan, a to jest do tej lekcji, którą zrobiłem dla dzieci. Robi pan świetną robotę, jeśli jeszcze z tego czerpię satysfakcję, to jestem pełen podziwu. Chociaż mój syn nie może uczestniczyć w lekcji na żywo, bo ma w tym czasie inne zajęcia pozalekcyjne, to dla mnie super materiał, aby z nim poćwiczyć. Życzę wytrwałości i wychowanka, którym zostanie mistrzem świata. No nie no, panie Dominiku, już nie wychowam mistrza świata. To trzeba co najmniej 10 lat pracy. Już stary jestem, się nie chce. Swoje sukcesy szkoleniowe, panie Dominiku, już mam za sobą. Natomiast Problem tych lekcji dla dzieci jest trudny. Dzieci mniejsze wytrzymują pół godziny, te trochę większe 45 minut. Do końca wytrwają tylko najstarsze dzieci. To jest raz. Dwa. Problem jest interakcji, czyli porozumiewania się z dziećmi. No bo przecież nie można w tym czasie odpowiadać na pytania. Tam ktoś mi zadał pytanie o debiut. Nikogo nie obrażam, ale szachisty taki debiut nie obrazi, no, nie zainteresuje. Nikogo, to może Maciusia zainteresować taki debiut, który szachistą nie jest, czy jakichś innych modernistów. I pytanie mi o tłumaczenie debiutu w trakcie zajęć dla dzieci. No udałem, że nie widziałem, panie Dominiku. To nie pan oczywiście to zrobił, no. To jest po prostu jest opóźnienie kilkanaście sekund, jest opóźnienie reakcji dzieci, a to musi iść mniej więcej w równym rytmie. Wszystkie dzieci mają prawo pomyśleć. Bardzo dobrze jest sobie, panie Dominiku, nawet tak włączyć i puścić, ustawić szachownicę, puścić taśmę i zatrzymywać. Pan Mateo, danke schön. Chyba chodziło, panie Mateo, danke schön. Ja wiem, że słowo schön jest bardzo popularne ostatnio. Najpopularniejsze słowo już, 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 już. A chodziło chyba o danke schön. Schön, od piękna. Pan Jan Piotr. Właśnie analizę tej partii szukałem. Dziękuję za świetną robotę. A, tu chodziło o jakąś partię starą. No, bardzo się cieszę, jeszcze widzę nas na żółtym tle. Pan Przemysław. Witam, my z Maciusiem rozwiązaliśmy sposób, jak Kaczoreczek ma wygrywać z niedobrym wujkiem. Jak będzie grał dobrze, to tylko remi, więc pozostaje sposób na tak zwanego cheatera Wolka, ale niejaki Worek dostał wilczy bilet i przeżegnał się z szachowym uniwersytetem. To nawiązanie do ostatnich NP. Myślę, że troszkę humoru nam w tym trudnym czasie Korona Kan się przyda. Pozdrawiam, dziękuję. No pewnie, panie Przemysławie, humor nas nie opuszcza. Pan Przemysław, witam. Też mam problem, jak odejść hetmanem i konsolidacji. To panu Moku In odpowiem osobno. Pan Darek Szot. Trzeba odizolować czarnego króla. A, przeczytałem kota. Trzeba odizolować czarnego króla. Słusznie. I jeszcze raz pan Darek i pozycja jest wygrana dla białych. Tak. Pan Mateo. Czy przyszła dekada należy być do szachistów z Azji, Indii, Chin? Może należeć, panie Mateo. Takie badania robili w Ameryce, dwóch naukowców przeprowadziło badania naukowe. Ja to badali inteligencję w jakiś tam, to nie to tak, znaczy badania były rzetelne, ale powiedzmy badali inteligencję i wyszło im, że właśnie, że będą dominować szachiści z Azji, a najsłabsi będą te z Afryki, że tak się wyrażę, że tak skrócę i użyję takiej metafory. Obaj naukowcy stracili pracę. Szczęśliwie książek nie spalono, których opublikowali wyniki. Pan Przemysław, witam, to się skończyło w fazie środkowej, nie dotrwał Wasyl do końcówki, pozdrawiam. No nie dotrwał. Pan Kacper Mika. Panie Piotrze, dobry komentarz, no to się bardzo cieszę. Zobaczę, czy jeszcze jakieś coś jest. Nie ma nowych. Odpowiem tu, tu mam parę komentarzy z ostatniego filmu, znaczy parę pytań. Bardzo ładnie Państwo pracują, odpowiadają na pytania, wtedy więcej mogę nauczyć, kiedy się czegoś uczymy interakcyjnie, interaktywnie, czy jak to woli. To jest bardzo dobrze. Są odpowiedzi, nie ma pytań. Tu powiem Pani Joannie, że przypomniałem sobie jeszcze jednego. Witam Panią Joannę, przypomniałem sobie nazwisko jeszcze jednego boksera świetnego, nazywał się Tomczyk, nie pamiętam imienia, był w jakiejś takiej koguciej czy muszej wadze walczył. Też był mistrzem Europy, krótko walczył, bo pani Joanna pytała, czy boks oglądam, a tam nie wymieniłem tego boksera, ale myślałem, pani Joanno, o pani pytaniu oczywiście. O, pan Leszek, który tutaj mnie chwalił. Pan Bartosz pyta, czy mam w repertuarze muzycznym słynne Białe Róże. Nie mam. Panie Bartoszu, bardzo łatwe pytanie. Dziękuję za takie łatwe pytania. Pan Robert się nie przygotował, bo mu komputer przygotował wariant.
Oto taki gambit prawie jak Szara Heniga. I nie ma izolaka, przepraszam. Proszę bardzo, panie robocie. Następnym razem może zagramy obronę Tarasz, atak Keres, jakiego Keres? Atak, no w tym, panowa, pana panowa, atak pana panowa. Pan Krzysiek Jusman na Lichess jedną partię to ma pytanie. To trzeba, panie Krzyśku, zagrać drugą, może zniknie. Pan Samuel Dobrowolski ma do mnie pytanie. Jak pan poleca doskonale techniki? Gruntownie, porządnie, gruntownie, systematycznie. Pan Michał się skiepścił, no bardzo dobrze pan robi, panie Samuelu, że próbuje się nauczyć podstawowych debiutów. Bardzo dobry pomysł. Tu pan Paweł mi hetmana nie wziął. Panie Pawle, jak mówiłem w czasie filmu, bym poddał partię. Ale wypadało dać panu szansę wziąć hetmana. Dobra, tu nie ma pytań. Tu zobaczymy, czy ktoś nie skomentował. Nikt nie skomentował. To ja skończę. Dziękuję.